Witam Państwa serdecznie w wideopokazie dla sklepu w w w kropka kupujesz kropka p l. Pokażemy dzisiaj, jak wygląda na żywo taki stojak na butelkę wina firmy ZACK. Jest to model DACCIO. Tak wygląda opakowanie tego produktu. Jest ono dosyć ładne, nawet nadaje się, że tak powiem, prawie na prezent. Symbol tego produktu, pod którym można znaleźć ten produkt u nas na stronie, to dwadzieścia pięćset sześćdziesiąt. Wpisując ten pięciocyfrowy symbol, wyskoczy nam na pewno ten produkt. Teraz pokażemy, jak to wygląda na żywo. Jak widać, w środku mamy tylko ten produkt plus jakąś małą ulotkę. Ulotka jest standardowa, dołączana praktycznie do każdego produktu tej firmy. Większość tych rzeczy z firmy ZACK jest właśnie pakowana w taki papier, zwłaszcza tych takich metalowych, zwykłych stojących, żeby nam się to gdzieś podczas drogi nie porysowało. To możemy odłożyć na bok, bo nie jest nam potrzebne. I tu mamy sam stojak. Jest to zwykły, prosty metal. Jest ciężki dosyć, więc no nie ma obawy, że nam się to przechyli. Jest gruby, nie gnie się. Jak widać, nie można go jakoś łatwo wygiąć. Tutaj mamy oczywiście logo firmy ZACK. Tu mamy ten otworek, jak widać, jest bardzo ładnie wykończony. Nie ma żadnych ostrych krawędzi. No nie jest to tania rzecz, ale naprawdę na pewno ładna. Na pewno wpasuje się w ładny design jakiegoś nowoczesnego domu. No i, i ta stal matowa, którą w Zacku, no, jak wiadomo, najwięcej produktów firma ZACK właśnie proponuje w takim odcieniu stali, czyli matowym. Dziękuję Państwu za uwagę, serdecznie zapraszam do oglądania naszych innych wideopokazów, jak i do robienia zakupów w naszym sklepie w w w kropka kupujesz kropka p l. Pozdrawiam.